Kochani, dzisiaj jest 10 marzec. Jak zapewne wiecie, na działki można chodzić, nie jest to zabronione. Tak przynajmniej uważają prawnicy PZD. No a ja dzisiaj chciałem Wam pokazać, co tam u mnie się zmieniło i jakie prace będę wykonywał. I co już zostało posadzone, posiane. Także ze zmian, kochani, muszę poprawić ścieżkę. Żona powyrywała wszystko, całą trawę i kazała mi to zabetonować. To już zacząłem. Strasznie powoli to idzie. Tak, tutaj jest grządka z cebulą. W tamtym roku mieliśmy jej za mało, więc w tym roku jest troszkę więcej. Jagoda kamczacka już pięknie puściła liście, kwitła już dużo wcześniej i teraz ponownie kwitnie. Co dziś, co jeszcze mamy? No kwiatki jak to kwiatki, żonkile pięknie. Piękne pąki mają. Żona przycięła lawendę. Jak na razie żadnych strat nie mamy na działce, nic nam nie pomarzło. Wszystko żyje. Z nowości wbetonowałem tutaj słupki. Rozciągnąłem taki drut. Drut to jest drut od pastucha, chyba 1,2 mm. I to będzie taka ala podpora pod jeżynę. Na drugiej stronie tam też wbetonowałem takie słupki. Dziś będę tutaj właśnie te pole obrabiał glebogryzarką. Spulchnię ziemię, zmielę te chwasty, które jeszcze tutaj jakoś tam rosną. Co dalej? Czosnek. Ten czosnek to jest sadzony w lutym. W lutym? Chyba w lutym. Nie, nie, wcześniej. Przepraszam, na zimę jakoś, czyli pewnie wiem. Listopad, październik, no jest ładny, duży. Znaczy ładny, duży. Duży i ładny to ma szczypior. Tutaj sadzony chyba w lutym albo w marcu. Ten wiosenny czosnek. Żona oczywiście już wszystko ściółkuje. Nie chce się za bardzo później narobić, choć teraz naprawdę zapitala tu ostro. <clears throat> Tutaj jest ten kompost z poprzedniego filmu. Jeszcze nie cały jest przesiany.
Dobra, z nowości jeszcze tutaj Wam pokażę. Z racji tego, że w tamtym roku było dość suche te lato, studnie, no niestety bardzo mało w nich wody było, to sobie zrobiliśmy, zakupiliśmy sobie Mausera 1000 litrów. No na razie nam <laughs> niestety tylko teraz jest już 250, było 300 litrów. Zaworek sobie sam wstawiłem. Rynny z dachu puszczone z jednej strony i z drugiej strony puszczona też tam rynna jest. No zobaczymy, zawsze to parę litrów więcej wody, tak? Co tam dalej? Co tam dalej, panie Zielonka? Zapauzuję wam, żeby tak nie... Teraz tak, tutaj trochę zmieniliśmy koncepcję tych borówek. Wywaliliśmy całą darnię. Wysypaliśmy korą. Podsypaliśmy siarczanem amonu. Zobaczymy. No słabo nam na razie, jak na razie słabo na razie słabe zbiory mamy na razie z tych borówek, no ale w tym roku zapowiadają się trochę większe, jeśli te kwiaty nie przemarzły. Także teraz tak to wygląda. Myślę, że będzie im dużo lepiej. No i dla nas będzie dużo lepiej. Jest tu takie obrzeże. Na pewno z biegiem czasu się połamie, ale myślę, że ze 2-3 lata wytrzyma. Najwyżej później się pomyśli może o jakichś deskach, nie wiem, zobaczymy. Tu jest z tej strony też są te słupki i też tutaj daliśmy obrzeże, wysypaliśmy trochę korą, żeby trzymało wilgoć ziemia. Tego pigwowca usunęliśmy. No niestety był tak zarośnięty, że trzeba go było albo usunąć, albo go po prostu wykopać, wypielić i z powrotem wsadzić. No ale tu chcieliśmy mieć tylko jeżynę, także już go tutaj nie wsadzaliśmy. Tutaj widzicie, już przejechałem glebogryzarką koło tej mojej ala małej winniczki. Tutaj po prostu posadzimy ziemniaki z jednej i z drugiej strony przejadę po długości i zobaczymy, ile co to z tego będzie. Czy będzie jakiś zbiór. W tamtym roku był słaby, no ale zawsze coś tam było. No. Jak ma leżeć odłogiem, to lepiej coś posadzić, prawda? Z drzewek, kochani, naprawdę fajnie. Te drzewka nam przetrwały zimę. I te drzewka, kochani, będą miały naprawdę sporo kwiatków.
No, wyfokusuj się. No nie wiem, no. Nie chcę niestety złapać ostrości. No ale uwierzcie mi, naprawdę tu będzie mega, mega dużo kwiatków. Jedyne z drzewek, które nam nie będą kwitły w tym roku, są to grusze. W tamtym roku dość ostro oberwało od rdzy. W tym roku postaramy się trochę bardziej zadbać o nie. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyniknie. Proszę bardzo. Czeresienka. Proszę, jaki pączek ma. Piękna. Coś słabo z tą ostrością. A, no nie tylko. Tutaj też mamy śliwę opal. I u niej chyba też nie będzie pąków, choć, kochani, tutaj jakby jeden pączek starał się wyjść. No zobaczymy. Te wszystkie nasadzenia tych winorośli, które zrobiłem sztobry z tej starej, różowej, no niestety usunę, gdyż te winogrona nie dość, że nie są jakieś tam rewelacyjne, może nie są też najgorsze, ale można postarać się o lepsze odmiany i dlatego je najprawdopodobniej usunę. Porobiłem sztobry z Sejwala i będę wsadzał z Sejwala na razie. Winorośl stara przycięta na maksa. W tym roku będzie strasznie mało tych owoców, tych gronek, no ale tak jak mówiłem, bardzo mi na niej nie zależy. Tutaj proszę, jest śliwa Stanley. Zobaczcie, ile też ma pąków kwiatowych. Naprawdę będzie ich sporo. Wszystkie porzeczki nam przetrwały, choć ta biała najgorzej. Zostało jej raptem parę pędów, 3 chyba. No ale niech rośnie, dajemy jej szansę. Nie usuwamy. Najbardziej w sumie martwiliśmy się o tą jabłonkę, która nam tutaj zachorowała, którą tutaj i której tutaj wziąłem nożem, wyczyściłem te zakażone miejsce i myślałem, że nie przetrwa, no ale jednak przeżyła. No dobrze. Rododendrony słabo. Ten wygląda w ten sposób. Naprawdę nie wygląda dobrze. Jedyny tamten, tam daleko, daleko. Jedyny tamten rokuje jakiś wzrost lepszy i przetrwanie. O, ten ładnie wygląda.
No cóż, tutaj tak samo żona jeszcze posadziła. Tak ganiam, sorry. <laughs> Z kąta w kąt. <clears throat> Tutaj są hortensje, też wsadziła obrzeże. <clears throat> Tam widzę, że moje chrzany też wychodzą ślicznie. Tutaj mój rabarbar siany z nasion. Zobaczcie. Naprawdę nie spodziewałem się, że w tym roku już będzie miał takie spore łodyżki. Naprawdę jestem zaskoczony. Tutaj klematis, którego się bałem, że nie przetrwa, ale przetrwał. Będą kwiatki, będzie rósł. Tu jest renkloda, która też niestety w tym roku nie będzie kwitła, a my bardzo lubimy tę śliweczkę. Tutaj żona też wsadziła obrzeże do hortensji. Wyściółkowała korą. No zobaczymy, co z tego wyniknie. No kochani, ja biorę się dalej za robotę. Trochę jeszcze przede mną. Wstawię na końcu może zdjęcie, jak już to porobiłem. I trzymajcie się ciepło i chodźcie na działkę, bo można. Można, nawet trzeba. Jedyne wyjście, nie siedźcie w domu. No ale nie zachęcam też do wychodzenia na ulicę gdzieś tam do ludzi. Ale na działkę jak najbardziej. Także trzymajcie się ciepło i cześć.